Siemanko, witam wszystkich i dzisiaj znalazłem bardzo, ale to bardzo ciekawy temat. Na kanale Chrisa Williamsona odbyła się dyskusja, w której Chris Bumstead, czyli ulubieniec tłumów, czterokrotny Mister Olympia, został zapytany na temat 10 ćwiczeń i tutaj od razu dopytał na samym początku, czy mają być to ćwiczenia tylko i wyłącznie do rozwoju muskulatury, także 10 najlepszych jego zdaniem ćwiczeń, żeby rozwinąć sylwetkę. I tutaj jest nazwane jedyne 10 ćwiczeń, które ludzie potrzebują do rozwoju sylwetki, do budowy mięśni, ale oczywiście żyjemy w czasach, w których no nie musimy trzymać się tych tylko 10, no ale temat jest bardzo ciekawy i fajnie właśnie zobaczymy za chwilkę, czy zgadzacie się z Chrisem, czy ja się zgadzam z Chrisem, czy ja bym coś zamienił, czy bym coś dodał, czy zmieniłbym jakieś te ćwiczenie, może troszeczkę, jeżeli chodzi o ilość na daną partię. Zaraz do tego przejdziemy. A zanim przejdziemy, to oczywiście zapraszam Was do zostawienia komentarza, łapki w górę i subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo pomaga to w rozwoju algorytmu. Dziękuję Wam bardzo. Oczywiście w komentarzach zachęcam do pisania Waszych 10 ulubionych albo Waszym zdaniem najlepszych ćwiczeń do rozwoju sylwetki, do budowy mięśni, bo tutaj, tak jak mówię, Chris to wszystko sprecyzował. Nie chodzi tu o mobilność, nie chodzi tu o ruchomość, tu chodzi tylko i wyłącznie o rozwój muskulatury. I pierwsze ćwiczenie, od którego zaczął, jak myślicie?
Squats.
Why?
Just overall leg growth. They help glutes, quads, like a large portion of the leg that will really help.
Barbell back squat.
Barbell back squat, super simple.
Okay.
Pierwsze, czyli przysiad, przysiad ze sztangą, klasyczny tak zwany. I tutaj wspomniał, że cały rozwój nóg, cały rozwój, jeżeli chodzi o pośladki. Tutaj też można wspomnieć o tym, że przy przysiadach bardzo mocno trzeba trzymać brzuch i wiele osób wspomina właśnie, że jeżeli robimy takie ćwiczenia jak na przykład przysiady, to nie musimy już poświęcać tak dużo czasu dla typowo treningu brzucha, ponieważ ten core bardzo mocno to wszystko stabilizuje. Ogólnie przysiady dla większości społeczeństwa powinny być jakaś wersja, oczywiście biorąc pod uwagę kontuzję i tak dalej, powinny być stosowane, jako że wiemy, że to jest ruch, który oczywiście używamy codziennie, no i muszę się tu zgodzić, że jakaś wersja przysiadu powinna być, a że mamy do wyboru tylko 10 ćwiczeń, to przysiad klasyczny będzie chyba najbardziej rozwijającą wszystko i do tego mamy wtedy różne rozstawienia stóp i tak dalej, więc możemy sobie kombinować.
If it's my whole life, I might actually do Smith machine squats because
I tutaj Chris troszeczkę kontrowersji wrzucił i potem powiedział, że strasznie go za to jadą, ale on by robił przysiady na Smithie ze względu właśnie na stabilność ruchu.
it'll help my knees and a little bit, be a little bit easier.
Okay.
Less stability, and people hate me for that, but I love squatting in the Smith machine.
All right.
I get a lot of shit for that. Deadlifts,
Okay.
Martwy ciąg, drugie z ćwiczeń, czyli podstawy podstaw. Martwy ciąg jako drugie ćwiczenie, które Chris tutaj zasugerował i myślę, że również bym się z tym zgodził. Ćwiczenie bardzo mocno ogólnorozwojowe, jeżeli chodzi, tutaj też mocny angaż nóg, mocny angaż, jeżeli chodzi o cały core, trzeba bardzo mocno być stabilnym, jeżeli o to chodzi. I też, jak wiecie, no, <laughs> jest debata, czy przysiady, czy martwe ciągi poszerzają talię. Cały czas na ten temat jest dyskusja, ale jak patrzymy, no to większość osób, które ma właśnie najlepiej rozwinięte ciało, to jakąś wersję przysiadu i martwego ciągu wykonuje. Jakąś wersję. Nie mówię tutaj o klasycznym. Koniecznie.
just to get something that'll target my hamstrings, and so I don't have to take out another 10 of something too hamstring focused and glute
I tutaj widzicie też, Chris wspomniał o tym, że będzie angażował jego dwójki, więc martwy ciąg można zaliczyć i tutaj możemy robić Rumuna, możemy robić wersję właśnie rumuński martwy ciąg, możemy robić martwy ciąg na prostych nogach, SLDL, prawda? I tutaj są różne wariacje tego martwego ciągu i Chris troszeczkę sobie tutaj ułatwia, no bo wiecie, jeżeli mówimy martwy ciąg, no to powinniśmy powiedzieć, jaki martwy ciąg, ale tak jak zostało, tak samo martwy ciąg sumo, różne rozstawienia i tutaj możemy sobie kombinować, także bardzo mądry wybór.
and back focus. Pull-ups, so I can hit my back and biceps in one.
Overhand.
Pull-ups, podciąganie numer 3 i kolejne ćwiczenie, które tutaj też potem będzie połączone, nie będę na razie spoilerował do końca z czym, ale jeżeli chodzi o podciąganie, bardzo dobre ćwiczenie na plecy, jeżeli mówimy sobie o całym rozwoju pleców, jakby wybrać, prawda, bo wtedy no, jesteśmy zwężeni do tych 10 ćwiczeń na całe nasze ciało, no to bardzo dobry wybór, no bo nie mamy wtedy, nie możemy sobie zrobić jakichś hammerów, jakichś przyciągań, ściągań, wielu wariacji, więc możemy sobie wybrać znowu podciąganie i znowu mamy sobie wąsko, szeroko, możemy sobie zrobić chwytem tak, możemy zrobić sobie podchwytem, możemy zrobić sobie nachwytem, możemy sobie chwycić neutralnie i tak dalej, także
Underhand.
Neutral.
on by to robił neutralnie.
Oh, neutral grip.
Neutral probably, yeah. It's a little bit more lat and biceps.
Okay. Yep.
Make sure my arms are going. Incline dumbbell press.
Incline dumbbell press, czyli wyciskanie hantli na skosie dodatnim. To jest ćwiczenie numer 4. I tutaj wiadomo, klatka piersiowa, lekko tricepsy, lekko barki, bo są to mięśnie, które współpracują z nami podczas właśnie wykonywania tego ćwiczenia. Góra klatki to zawsze to, na czym w większości zależy i potem poruszymy sobie, czy tutaj ławka, że standardowe wyciskanie na ławce płaskiej, czy byłoby lepsze waszym zdaniem, czy właśnie incline. Ja osobiście wybrałbym właśnie wersję podwyższoną. Moim zdaniem to jest troszeczkę lepsze, jeżeli chodzi o rozwój klatki, ale no wiadomo, są osoby, które preferują wyciskanie na ławce płaskiej tak zwane.
Uh-huh.
I find incline's a little bit better on your shoulders. So if you're doing it's the only exercise you can do, you won't fuck up your shoulders as much. And dumbbell, it'll just keep you a little bit more symmetrical.
Yeah, I love that. I've always loved that exercise, which is weird because incline barbell press is one of the most uncomfortable for my shoulders.
Really? But you can do dumbbell?
Yeah. Yeah.
Most people feel better with dumbbell because you can go into a position
Shift
Większość ludzi czuje się lepiej z hantlami niż ze sztangą. To też zauważyłem, ponieważ wiadomo, jedni mają mobilność w jednej ręce taką, drugą taką, w drugiej taką, w barku i tak dalej. Czy wyciskanie hantlami jest dla większości lepsze od wyciskania sztangą? Tak, tak uważam. Zakres ruchu też jest troszeczkę inny. Możemy sobie ustawić trochę bardziej te hantle, żeby chodziły tak, jak chcemy, więc kolejne benefity.
that's comfortable for you, yeah.
around a little bit. Okay, how many is that? That's 4.
That's four, yeah.
Yeah, 6 left.
This is gonna be hard without like, I'd like have to make a list of 20 and cut out. But <laughs> yeah, seriously.
No, the autism is put to one side for now. We're doing this in our
No i tutaj Chris fajnie wspomniał, że wolałby mieć, to też musimy zauważyć, że Chris tutaj jest taki, wiecie, na spontanie i że jakby miał listę sobie, którą wypisałby 20 ćwiczeń i potem by wykreślał te, to by troszeczkę inaczej wyglądało, a inaczej jak wiecie, jak ktoś wam powie, ok, 10 i musisz wybrać to wszystko i fajnie pogrupować, żeby mniej więcej zaangażować całe ciało.
heads together.
Dumbbell shoulder press.
Uh-huh. Seated? Yep.
Seated dumbbell shoulder press. Yeah, I think that'll help your triceps and shoulders a lot.
Wyciskanie na barki, jeżeli chodzi o hantle, jako ćwiczenie kolejne. I wiecie, mi też jest łatwiej tutaj teraz <laughs> mędrkować, że tak to nazwę, no bo ja nie jestem na żywo. I co ja uważam co do barków? Chris potem też już mogę powiedzieć, że o tym wspomni, że będzie jeszcze jedno ćwiczenie. Moim zdaniem niekoniecznie, że można by było użyć troszkę lepsze ćwiczenie, jako że Większość osób i tak przy wyciskaniu hantli będzie angażowało te barki, przód barku wystarczająco, a jak wiecie, jak oglądacie sylwetki u większości, myślę, że to jest po prostu strata ćwiczenia. Nie mówię, że to jest złe ćwiczenie, no bo nie ma tak jakby, że tak to nazwę, to jest wybór po prostu Chrisa. Tylko uważam, że osoby mają często właśnie przerośnięte te przody barków, a z klatką mają większy problem, więc tutaj bardziej bym się zastanowił w ten sposób, niż żeby... I tutaj znowu wspomina o tricepsie, którego no aż tak mocno nie angażujemy, jeżeli chodzi o ten ruch. Wiadomo, że to zawsze jest mięsień pomocniczy, ale no, raczej ja bym tutaj wybrał troszkę inne ćwiczenie niż wyciskanie na barki. Miałbym wtedy coś jeszcze jednego sobie do wyboru.
Maybe a close grip flat bench.
No i tutaj właśnie widzicie, wspomniał o tym tricepsie dwukrotnie i mamy wyciskanie wąsko, prawda? Wyciskanie wąsko, czyli mamy sobie znowu ten triceps, więc wtedy odpuszczamy sobie to wyciskanie na barki nad głowę, bo moim zdaniem, no to tak jak mówię, to jest moje zdanie, po co skoro i tak, i tak wiele osób angażuje bardzo mocno barki, jeżeli chodzi o wyciskanie na klatkę i moglibyśmy sobie dać kolejne ćwiczenie tutaj na klatkę na przykład zamiast tego. Czy to będą rozpiętki, czy to będzie właśnie wyciskanie na ławce płaskiej, a skoro mamy jedno już wyciskanie, to możemy dać jakąś wersję rozpiętek.
Different part of the chest and triceps, both getting hit there.
Uh-huh. Okay. Yeah. Four left.
Dumbbell curl, just something specific.
Brilliant.
Jeżeli chodzi o biceps, dumbbell curl. I szczerze mówiąc, jeżeli robimy już sobie podciągania, to wiemy, że ten biceps będzie na tyle zaangażowany, szczególnie jeżeli będziemy go robić, jeżeli chodzi o chwyt neutralny, to on będzie dość mocno tutaj zaangażowany, szczególnie przy przyciągnięciu, więc zastanowiłbym się, czy byłoby to konieczne ćwiczenie w tym wypadku, szczególnie, że wiemy, że bicepsy to jest dość mała partia, więc możemy po prostu większą objętość wrzucić sobie na podciąganie. Jednakże no, dumbbell curl, no, wiele osób uwielbia po prostu to ćwiczenie i patrzy też na to, ale tutaj chcemy wybrać 10 ćwiczeń, które będą najbardziej optymalne i mamy tylko 10, tak jakbyśmy mieli tutaj powiedzmy za mną ustawioną tylko i wyłącznie squat racka, parę hantli i miałbym tylko to do wyboru, więc na tym powinniśmy działać. Więc tutaj ten dumbbell curl, czyli uginanie z hantlami, do przemyślenia.
Just because how do you want to live without doing fucking dumbbell curls for the rest of your life, you know?
I'm so glad that was in there. <laughs> Okay, yeah, it doesn't even help your physique. I just need it for my mindset.
Exactly, yeah.
With that, are you supinated? Again, this is the only one that you're going to get. Are you seated? Are you standing?
Can't combine it.
Standing supinated.
Okay, good, good.
Yeah. Yeah.
The OG of dumbbell curl.
No i tutaj z supinacją dyskusyjne, o tak bym to nazwał. Chyba szczerze wybrałbym prędzej już sztangę łamaną, uginanie, jeżeli chodzi o biceps.
OG, yeah. Stick to the basics.
Yeah, and it's got to be one arm at a time. It can't be both arms together.
Yeah.
It's got to be one arm at a time.
One at a time, yeah.
Yeah, good.
A jeżeli miałbym wybrać dla większości, to wybrałbym uginanie na wyciągu dolnym z kablem przez stałe napięcie, przez to, że mogę naprawdę się skupić, mogę dać większy ciężar, mniejszy ciężar. Tutaj też mogę dać większy ciężar, mniejszy ciężar, ale zauważyłem, że dla większości jednak te kable i utrzymanie stałego napięcia przy bicepsach, przy treningu ramion jest troszeczkę lepsze niż sztanga.
Good.
Yeah, stick to the basics.
Good stuff. Okay, I think you've got three left.
I have three left. I'm thinking what parts of the body I'm missing right now.
Calves, probably.
Oh, fuck, yeah, there's no calves in there.
<laughs> Łydki.
You don't, do you, well, you're not going to get it with anything else.
I trained a little bit on deadlift, but maybe I'll just do stairs on the side and not tell you about that.
Okay, fine. Okay, fine. You've still got three exercises.
I'll go up on my toes.
You only needed seven so far.
Ah, damn. Did I say bent over row?
No.
Bent
Łydki wspomniał, że no nie, po co te łydki? Tutaj dyskusyjne, no jednak robi się, ale u większości wiadomo, jakie jest podejście do łydek. Nie wiem, jakie wy macie, <laughs> nie wiem, czy rozwijacie te łydki, czy skupiacie się na nich. I kolejnym ćwiczeniem, które, no Chris by olał łydki, jeżeli o to chodzi. Jeżeli patrzymy na scenę, no to często wiemy, że te łydki nie zawsze sędziowie na nie patrzą. Bent over row, czyli wiosłowanie w opadzie. Kolejne ćwiczenie, które Chris wybrał.
over row.
Okay.
That'll help like stability, like core as well.
Uh-huh.
And then like lower back and obviously upper back.
Yeah, because the only
I tutaj mieliśmy już martwe ciągi, mieliśmy już podciągania, więc do przemyślenia, czy to nie jest kolejne ćwiczenie, które, no ale Chris leci, tak jak mówię, z głowy na spontanie, ale tak jak już wymieniamy, to wymieniamy. Także tak jak mówię, to by było kolejne ćwiczenie do przemyślenia.
back exercise that you've had so far is the pull-up.
Deadlifts and pull-ups, bent over rows.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Yeah, so I got two left.
Yeah.
Probably like a hanging leg raise, just to make sure your core is getting hit and you're not like fucking up your back.
Mm-hmm.
And then this is a tough one. I think I'm trying to like focus on either lateral raises or like a overhead tricep extension, because I haven't had a lot of like specific triceps.
The final <laughs>
I would probably do lateral raises just to get some meaty delts over.
Fuck yeah.
You just do more
Well, you've
No i tutaj mamy dwa ćwiczenia. Pierwsze wznosy kolan, jeżeli chodzi o brzuch. I tutaj panowie potem dyskutują, że chodzi o też zdrowie barków.
jeżeli chodzi o zwis w tej pozycji, ale jeżeli chodzi o zdrowie barków, no to mamy też podciągania, tak, które no, jesteśmy w tej pozycji, jak rozciągniemy na maksa. No i jeżeli chodzi o brzuch, no to tak jak wspominałem, mamy przysiady, mamy martwe ciągi i ja bym tutaj osobiście dał plank albo wakum, szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi o sylwetkę, to te mięśnie głębokie są tutaj troszeczkę pomijane, jeżeli chodzi o to. I właśnie bym prędzej dał planka na przykład niż wznosy kolan, jeżeli miałbym wybrać jedno ćwiczenie. No i Chris na koniec wspomina wznosy bokiem i zgadzam się w 100%, jeżeli chodzi o rozwój barków, to wznosy bokiem moim zdaniem będą najbardziej optymalnym ćwiczeniem. Wspomniał o wiosłowaniu, więc mamy też tutaj lekki angaż, jeżeli chodzi o tył barku, więc no tak jak mówię, nie są to złe ćwiczenia, niektóre moim zdaniem mogłyby być zastąpione czymś innym, tak jak mówię, na przykład te wiosłowanie w opadzie mogło być zastąpione jakąś wersją rozpiętek, co by było kolejną, drugą rzeczą na klatkę, no bo mamy wyciskanie niby wąsko, ale to jest tylko bardzo mały taki, wiecie, dodatek. Ale czy tak czy siak uważam, że lista Chrisa Bumsteada jest w 85% naprawdę 80%, no bo jeżeli było <laughs> 10, 8 jest dobrych w miarę, 8 albo 7, no to w 80% dajmy mu naprawdę propsy, a do tego dajmy mu te 5%, które dodałem za to, że robił to wszystko na live'ie. I tak jak mówię, co wy sądzicie? Jakie wy byście dali 10 ćwiczeń? Czy zmienilibyście coś z tego, co Chris mówi? Tak jak mówię, moim zdaniem martwy ciąg, przysiad, jakaś wersja wyciskania w każdym planie powinny być jakaś wersja, która jest odpowiednia akurat do naszych brakujących punktów, tylko że musimy wziąć tu pod uwagę, że mamy tylko 10 ćwiczeń, którymi chcemy rozwinąć całą sylwetkę. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zapraszam oczywiście do oglądania całego wywiadu Chrisa Bumsteada z jego imiennikiem. Macie wszystko na ekranie, gdzie znaleźć. Materiał naprawdę ciekawy, fajny i widzimy się już niebawem. Do później, przyjaciele.